Witam Was serdecznie, nazywam się Michał Grochowski, jestem ratownikiem medycznym i chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć troszeczkę o pracy ratownika medycznego. Ratownicy medyczni pracują w systemie zmianowym, czyli najczęściej przychodzimy do pracy na dwanaście godzin bądź dwadzieścia cztery godziny. Jak wygląda nasz dyżur? No, wygląda to w ten sposób, że dyspozytorzy medyczni w innym miejscu odbierają telefony od osób potrzebujących pomocy. I jeżeli dyspozytor medyczny przyjmie takie zgłoszenie, wysyła nam drogą elektroniczną dane do zgłoszenia i do wyjazdu. Wtedy po prostu ubieramy się, wsiadamy do karetki i jedziemy na wskazany przez dyspozytora medycznego adres, aby udzielić pomocy osobie, która w danym momencie jej potrzebuje. W naszym kraju są różne rodzaje zespołów ratownictwa medycznego. To, co tutaj widzicie, to jest karetka taka kołowa, w której ja siedzę. Jest to pierwszy rodzaj zespołu ratownictwa medycznego, taki najbardziej powszechny. Ale musicie wiedzieć też, że jest, są lotnicze zespoły ratownictwa medycznego, czyli zespoły, które lecą do pacjenta śmigłowcem. Są też w okresie letnim wodne zespoły ratownictwa medycznego, na przykład na Wielkich Jeziorach Mazurskich, gdzie do pacjenta płynie motorówka. Są również zespoły ratownictwa jednoosobowe, gdzie ratownik jedzie na motocyklu. Na przykład jest to w wielkich miastach, gdzie są duże korki i taki motocykl, który przyciska się między samochodami, dojedzie do pacjenta szybciej niż karetka kołowa, taka jak tutaj widzicie. O tym, jaką karetkę, jaki rodzaj karetki wysłać do pacjenta, decyduje dyspozytor medyczny, który wie, jaki zespół jest najbliżej i jakiemu zespołowi będzie jak najprościej dotrzeć do pacjenta. Ratownicy medyczni w swojej pracy korzystają bardzo często z różnego rodzaju algorytmów, czyli o, takich opisanych gdzieś sytuacji przez jakieś towarzystwa naukowe, przez specjalistów, którzy wyznaczają nam ścieżkę, która nas prowadzi w taki sposób, abyśmy mogli jak najskuteczniej i efektywniej udzielić pomocy. Na przykład wykorzystujemy algorytm przy udzielaniu pomocy w zdarzeniu masowym, gdzie jest bardzo dużo osób poszkodowanych. W zdarzeniu masowym musimy zdecydować, któremu z tych pacjentów udzielić w pierwszej kolejności pomocy. Co my wtedy robimy? Badamy tylko podstawowe parametry, między innymi takie jak wyczuwalne tętno na tętnicy tutaj na kończynie górnej. Badamy, czy pacjent oddycha, czy z nami rozmawia i na bazie tak prostych parametrów przydzielamy mu kolor. Są cztery kolory pilności. Kolor czerwony jest zarezerwowany dla pacjentów, którzy potrzebują pomocy natychmiast, w tym momencie. Jeżeli my jej w tym momencie nie udzielimy temu pacjentowi, jego stan na pewno się pogorszy. Kolor zielony jest przydzielany pacjentom, którzy Czują się całkowicie dobrze, ale uczestniczyli w tym zdarzeniu i ich możemy zbadać dopiero później. Kolor żółty to kolor, który nadajemy pacjentowi, który potrzebuje pomocy, ale może być ona odroczona w czasie i jego zdrowie i życie na tym nie ucierpi. Gdybyśmy nie mieli takich systemów, przy zdarzeniu masowym byłby straszny chaos. Nie bylibyśmy w stanie wyłowić tych pacjentów, którzy potrzebują teraz i tutaj naszej pomocy. Bardzo często zespoły ratownictwa udzielają pomocy pacjentowi z zaburzeniami oddychania. Dysponujemy różnym sprzętem do zabezpieczania dróg oddechowych. Inną metodę, czyli inną rurkę, stosujemy u pacjenta, u którego doszło do zatrzymania krążenia. Innej metody uderzenia dróg oddechowych będzie wymagał pacjent, u którego nie doszło do zatrzymania krążenia, którego możemy w prostszy sposób zabezpieczyć. Ratownicy medyczni bardzo często pracują w środowisku, w sytuacji stresowej, gdzie bardzo dynamicznie zmieniają się okoliczności na miejscu zdarzenia, gdzie pacjent często potrzebuje błyskawicznie, błyskawicznego udzielenia pomocy. Decyzje musimy podejmować wręcz czasami w ciągu sekund, po krótkiej ocenie pacjenta. I aby to było możliwe, musimy bazować na jakichś opracowanych już scenariuszach i algorytmach rozwiązań do danych sytuacji. Algorytmy udzielania pomocy medycznej pomagają nam w ten sposób, że możemy dzięki nim działać szybko i bezpiecznie dla pacjenta. Minimalizuje to nasze błędne decyzje.